Witam Was wszystkich. Chciałem powiedzieć, że nie chcę, żeby ktoś się więcej tak zachowywał jak dr Józef Mengele, bo po prostu pewna osoba się tak trochę zachowała według mnie w tamtym roku i to się ciągło tak, że tak powiem, kilka miesięcy i po prostu nie chcę, żeby takich zachowań widzieć, bo nienawidzę takich ludzi i tyle. Po prostu mnie wkurza takie coś, że ktoś po prostu ma takie podejście. Jest to wnerwiające i chciałbym po prostu powiedzieć prosto do kamery, co myślę o takiej osobie. Dlatego, że osoba, która się tak zachowuje, nieważne, czy to jest osoba niepełnosprawna, czy to, nie wiem, jest osoba, no nie wiem, niesłysząca i tak dalej, czy to jest osoba też zdrowa, nie powinna się tak zachowywać w taki sposób do drugiej osoby. Drugi człowiek też jest taki, że on potrzebuje też szacunku. Ja wiem, że ja też się na pewno kiedyś tam źle zachowałem, bo też nieraz mi przyszło do głowy to, żeby komuś tam dowalić. Ale to mnie wkurza po prostu dlatego, że ktoś się tak zachowuje, a nie inaczej, dlatego, że jest to po prostu chamskie zachowanie. Nie powinno być przyzwolenia na takie dziadostwo, dlatego że dziadostwo to jest najgorsza rzecz, jaka może być, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie zachowania typu takiego jak zachowanie z takich grup jak no po prostu jak osoby o charakterze Józefa Mengele i w ogóle innych tego typu nazistowskich lekarzy. Ale chodzi tutaj o osobę, z którą miałem konflikt, z którą mam konflikt i po prostu chcę to wyjaśnić przede wszystkim no po prostu w stowarzyszeniu i chcę to załatwić jak najszybciej, żeby ta osoba też nie widziała, żeby po prostu ta osoba wiedziała, jaki ja jestem, że ja też nie odpuszczę i chcę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że pomogli mi w tym inni ludzie, żeby po prostu udupić osobę.